Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku i w nowym budżecie. Mamy styczeń, ale tak naprawdę dość sporo rzeczy zostaje takich, jakimi po prostu były w tamtym roku, a między innymi właśnie jest to budżet na kolejny miesiąc. Ja z tego zdecydowanie nie zrezygnuję, bo to naprawdę bardzo mi to ułatwia życie, <laughs> ułatwia mi i daje mi taki komfort, tak więc zdecydowanie to na moim kanale pozostanie. Tutaj mam już wszystko przyszykowane ze sobą, jeśli chodzi właśnie o budżet na ten miesiąc. Na samym początku standardowo cele finansowe, podsumowanie tamtego miesiąca i później skupimy się już na budżecie i na uzupełnianiu kopert. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam. Ok, jeśli chodzi o ten sweter, to ja chciałam Wam <laughs> powiedzieć, że akurat wychodzi tak, że zawsze jak ja nagrywam, to ten sweter mam na sobie. Nie żebym ja go miała cały czas, ani żebym nagrywała ten filmik, te filmiki wszystkie jednego dnia. Po prostu bardzo go lubię i często go piorę, często go zakładam, często go piorę, często go zakładam i tak to wychodzi. I chcę go po prostu wykorzystać do momentu, kiedy jeszcze jest okazja na to, bo jeszcze jest ten taki <clears throat> zimowy czas. Ok, koniec o swetrze. Lecimy z podsumowaniem grudnia. Jeśli chodzi o podsumowanie grudnia, to szybko do niego tylko przejdę. Tak naprawdę to dużo rzeczy omijałam w tym grudniu, to znaczy nie było takiego specjalnego planowania posiłków, nie było jakoś mega zaplanowanych zakupów, to znaczy były listy zakupów, ale nie było ich nagrywanych tutaj. Miałam, nie miałam takiego parcia na to, żeby mało wydawać, aż tak mało, bo sta- wiadomo, że jakoś tam się mm, ograniczałam, ale nie aż tak mocno jak do tej pory. I powiem Wam, że jeśli chodzi o ten grudzień, to doszłam do takich konkluzji, że muszę jednak mieć ten plan, muszę mieć ten budżet taki konkretny, ścisły, że piszę sobie wszystkie wydatki, ponieważ widzę, że do, do jakiegoś momentu jest ok, wszystko jest fajnie, wszystko idzie zgodnie z planem i w pewnym momencie zaczynam wchodzić w taki niebezpieczny <laughs> moment, niebezpieczny motyw tego, że po prostu przestaję ogarniać finanse i to jest dla mnie takie troszeczkę mm, niekomfortowe, jest to dla mnie troszeczkę takie niebezpieczne, <laughs> czuję się źle z tym, bo czuję, że wszystko mi wychodzi z mojej pod, spod mojej kontroli. A ja tego bardzo nie lubię. Ja nie lubię, kiedy nie mam czegoś pod kontrolą, a szczególnie jeśli chodzi o to, mm, o moje finanse. Więc jeśli chodzi o moje pieniądze z yy, koperty nasze, to tak <laughs> naprawdę została ona ściągnięta do cna, praktycznie do samego koniuszka. Zostało tam chyba sto złotych. Pozostałe pieniądze, które tam yy, jeszcze, w sensie mam tam jeszcze pięćset złotych plus ta stówka, czyli sześćset, ale te pięćset jest już przeznaczone na kosmetologa, którego mam dziewiątego stycznia.
Ale to tak jakby jest już zaplanowane, że tam będzie, będą wydane pieniądze, dlatego już je stamtąd wyciągnęłam z tej koperty, one są w moim portfelu i po prostu czekają na to, aż je wydam. Nie wiem szczerze mówiąc, ile zapłacę do końca dokładnie u kosmetologa, no ale myślę, że w tych pięciuset złotych się zmieszczę razem z kosmetykami, bo to jest jakby z zabiegi, jest to dokładnie oczyszczanie mechaniczne i oczyszczanie wodorowe twarzy i kwasy <clears throat> na twarz. Zobaczymy, mam nadzieję, tak przynajmniej z cennika wychodzi mniej więcej, że to taka kwota by wyszła. Zobaczymy. Tak czy inaczej, lecimy z, teraz z celami na ten miesiąc. Jeśli chodzi o cele, to tutaj właśnie chciałabym się skupić na tym, żeby na nowo wdrążyć się w te wpisywanie sobie wszystkich wydatków, spisywanie ich do kalendarza, tak jak to miałam wcześniej, bo mi się to sprawdzało. Nie wiem, czy będę to wpisywać jeszcze jakby w kalendarz, czy jakby będę to sobie spisywać w tym moim zeszycie. Zobaczę. Jeszcze to muszę mm, przemyśleć. No i ogólnie będzie właśnie też wszystkie filmiki z zakupami, zresztą już jeden jest na kanale, także wszystkie filmiki z zakupami również będą. Poza tym chciałabym się skupić na planowaniu posiłków, ponieważ teraz robimy posiłki jakby w większości sami, to znaczy <clears throat> ja robię dla mnie, Kam- dla mnie i Kamila posiłki, Filip w większości takie w przedszkolu posiłki. Także ogólnie taki jest plan, żeby nasze posiłki już były robione typowo przez nas i wtedy dzięki temu te planowanie ma sens i dzięki temu te planowanie jest w ogóle okej i łatwo je, łatwo je zrobić po prostu. No, mam przynajmniej taką nadzieję, że będzie mi łatwo je <laughs> zrobić. Zobaczymy, czy się, jak, jak to, jak to mi wejdzie. Chcę się zająć dość mocno kopertą poduszka bezpieczeństwa i muszę się dość sporo zaopiekować kopertą urodziny i święta, ponieważ Filip ma w lutym urodziny, no i muszę je wyprawić. Także tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że takie cele bardzo ogólnikowe, na takie bardziej konkretne cele skupimy się na nich w przyszłym miesiącu. Zobaczymy, czy mi się coś uda wykombinować konkretnego i nowego. Na razie cztery zakupy w ciągu miesiąca, mam nadzieję, że uda mi się cztery czy pięć, nie wiem ile jest jakby mm, tygodni w tym miesiącu, w sensie jak to mniej więcej wygląda w kalendarzu, nie, nie, nie orientowałam się jakoś specjalnie. No i do tego właśnie to, że chciałabym znowu te wydatki spisywać i tak, to tyle tak naprawdę z takiego podsumowania i, i moich celi. A teraz lecimy już z budżetem i z budżetownikiem, <laughs> uzupełnianiem kopert. Także zapraszam Was do innego kadru.
Okej, także lecimy z piękną stroną główną pierwszą, <laughs> którą tutaj mamy. I tak, jeśli chodzi o wpływy, to tutaj tak, nie mam jeszcze wpisane tutaj, ale pierwsza to jest wypłata.
która jest w kwocie dzisiaj, na dzień dzisiejszy, trzy tysiące siedemset złotych. To jest śmieszne, bo to są w ogóle wszystko takie, wiecie, kwoty na razie śmieszne, <laughs> no nie są jakby moje wypłaty, z tego względu, że tutaj są różnego rodzaju dodatki i to się kończy niedługo, niestety. <laughs> Ponieważ osta-, jakby to będą już ostatnie, jedne z ostatnich nagród, dodatków, wynagrodzeń, jakichś wyrównań i wszystkiego, bo to wiecie, kończy się jakiś tam etap zazwyczaj na początku roku, który kończy te wszystkie wyrównania, które się dostaje. Jeszcze chyba będzie trzynastka. Jedyne, co mnie czeka chyba w lutym, a tak poza tym już jakoś specjalnie tych żadnych wyrównań nie będzie, mm, więc to się będzie kończyć już powoli niestety. No ale na razie te wypłaty są takie właśnie troszeczkę inne. Poza tym jest również jeszcze nagroda i to jest już ostatnia właśnie, którą mam. No i pięćset plus, które jest standardem, <laughs> które jest zawsze takie samo. Ok, podliczymy sobie to wszystko ładnie. To jest y, razem cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. I teraz tak, jeśli chodzi o czynsz, to tutaj niezmiennie jest osiemset złotych. Nic się nie zmienia, telefon pięćdziesiąt. I tutaj tak, przedszkole jest trzysta złotych. I już wiem, że za wyżywienie w przedszkolu w tym miesiącu zapłacę tylko i wyłącznie sześćdziesiąt złotych, bo Filipa praktycznie w ogóle nie było <laughs> w przedszkolu w tym miesiącu, więc tak to właśnie wychodzi niekiedy. E, więc sobie to wszystko popodliczamy. To wychodzi tutaj e, razem tysiąc dwieście dziesięć złotych. No i reszta e, zostaje nam tutaj do rozdysponowania trzy tysiące czterysta czterdzieści złotych. I teraz tak, jeśli chodzi o wydatki zmienne, to tego jeszcze Wam nie powiedziałam, że w wydatkach zmiennych, słuchajcie, jeśli chodzi o jedzenie, to zmienia mi się kwota na wyższą, ponieważ aktualnie będzie to tysiąc złotych. Płacimy teraz więcej za jedzenie, musimy mieć dość specyficzną dietę aktualnie. No i, i wychodzi to tak, że no po prostu musimy więcej zapłacić za to jedzenie, dlatego ta kwota się zwiększa. No a Filipa kwota stoi w miejscu. <laughs> Ale jeszcze jedną rzecz chciałabym tutaj wpisać, ja to nazwę wkład. I to są pieniądze, które chciałabym przeznaczyć na taki wkład własny w firmę, którą w firmę, no to tak brzmi dość wygórowanie, ale ogólnie w taki mały biznesik, który chciałabym tworzyć razem z moją mamą.
I tutaj chciałabym przeznaczyć w tym miesiącu na to dwieście złotych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, to jest taki na razie bardzo okrojone, bardzo, <laughs> no jeszcze się nic nie rozwija, więc na razie jedyne, co mogę zrobić, to Was zaprosić na mojego Instagrama, który zawsze macie w opisie i on, tam możecie więcej zobaczyć <laughs> na ten temat i zobaczyć, jak to się wszystko rozwijać będzie. I to jest wszystko tysiąc siedemset złotych. Teraz sobie te tysiąc czterysta czterdzieści odmiem, odejmiemy od tego tysiąc siedemset. I tutaj mamy resztę. Różnicy zostaje nam tysiąc siedemset czterdzieści złotych. I teraz tak, jeśli chodzi o fundusze celowe, no to tutaj mamy jakby standard, czyli czterdzieści złotych na Filipa. To tutaj zawsze idzie końcówka z tej kwoty. <laughs> Poza tym mamy, poza tym mamy tak, urodziny i święta, na to będzie przeznaczone w tym miesiącu dość spora kwota, a, ale ja sobie zrobię może tak. Ja zazwyczaj, <laughs> jak sobie rozdysponowuję, to sobie po prostu zawsze odejmuję tutaj na kalkulatorze te kwoty, żeby wiedzieć, ile mi jeszcze zostało do rozdysponowania. Wesela. Tutaj jest najmniejsza kwota, która będzie po prostu dawana z tego względu, że ja nie potrzebuję na razie na to wkładać pieniędzy, bo po prostu to jest taki cel dalekosiężny troszkę. Więc damy tylko stówkę, tylko albo aż, bo to zależy, jak kto na co patrzy. Poza tym na dom również stówka, to też jest taki cel, w ogóle o tym Wam jeszcze muszę powiedzieć, ale to po-, pokażę Wam to przy budżetowniku, jak to wygląda, bo o tym też zapomniałam powiedzieć. Tutaj damy jeszcze. Teraz nasze, na nasze dwieście złotych sobie myślę przeznaczymy. W tym miesiącu nie będziemy szaleć. Teraz są te koperty, które chcę najbardziej jakby tutaj, wiecie, uposażyć, o które mi najbardziej chodzi. Poduszka bezpieczeństwa, ja bym chciała na nią sześćset złotych tym razem przeznaczyć. To jest spora kwota, ale no tak jak mówiłam, jest to dość ważna, ważna koperta dla mnie. Druga ważna koperta to jest koperta kuchnia, ale zrobimy to w ten sposób, że na święta i urodziny damy czterysta złotych, a na kuchnię trzysta. I tak to wygląda. Jak będę potrzebowała więcej pieniędzy na urodziny Filipa, to wtedy sobie gdzieś tam je <laughs> jeszcze znajdę. Na wszelki wypadek sobie to wszystko podliczę, żeby zobaczyć, czy dobrze wszystko pododawałam, poodejmowałam.
tysiąc siedemset czterdzieści, czyli tak jak miałoby być. I różnica jest zero. Także tak wygląda mój budżet, a teraz przechodzimy już do budżetownika. Ok, mamy budżetownik, mamy pieniądze, tylko teraz jestem ciekawa, czy dobrze to wszystko policzyłam w takim względzie, że ja to jakby sobie wcześniej rozdzielałam i wcześniej sobie wypłacałam pieniądze, ale troszeczkę mi się to z-, pozmieniało z tym moim jakby pierwotnym budżetem, który sobie zaplanowałam, więc możliwe, że mam tutaj mało, za mało pieniędzy wypłaconych, ale najwyżej powiecie, widzicie, wiedzie, widzieliście budżet <laughs> i ja to sobie później jeszcze, e, wszystko jakby z powrotem zrobię tak, jakbym chciała. Ogólnie, jeśli chodzi o budżet, o budżetownik, e, to coś się zmieniło. A mianowicie zrobiłam taką rzecz, że kuchnia, słuchajcie, jest puściuteńka. Stwierdziłam, że z początkiem roku wyciągnę wszystkie pieniądze z tej koperty, wyciągnę wszystkie ko-, wszystkie pieniądze z tej koperty, którą jest koperta dom. I słuchajcie, wszystko razem i jeszcze wyciągnęłam pieniądze z koperty wesele, żeby ją uzupełnić, żeby było tam dziesięć tysięcy. Więc aktualnie na kopertę kuchnia mam odłożone dziesięć tysięcy, tych pieniędzy, te, te, te pieniądze są odłożone na koncie i teraz, y, tutaj zbieram sobie na nowo. Nie chciałam mieć aż tyle pieniędzy, wiecie, w jednym miejscu w domu, bo to jednak jest troszeczkę, y, no, mniej bezpieczne. Więc stwierdziłam, że po prostu zaczniemy, można powiedzieć, od nowa, ale te pieniądze na szczęście są i już mam, tak naprawdę można powiedzieć, e, w połowie kwotę na meble do kuchni, które, z-, no zobaczymy, czy tak to wyjdzie w ogóle, jak to ja sobie zaplanowałam, e, czy kwotowo to wyjdzie tak, jak ja planowałam, czy może mniej, może więcej, zobaczymy. No ale tak czy inaczej na razie wygląda to w ten sposób, e, że dziesięć tysięcy jest odłożone, a teraz będziemy zbierać jakby na nowo, może będzie większa motywacja, zobaczymy. E, ok, lecimy z tym. E, jeśli chodzi o Filipa, ja sobie jeszcze ten budżet tutaj otworzę, żeby wiedzieć ile co jak. Ym, I tak, Filip czterdzieści złotych. Musiałam sobie porozmieniać pieniądze, żeby jakoś to tutaj mi szło. Więc czterdzieści złotych jest. No ja mam na pewno źle, y, wypłacone pieniądze, to już jestem tego w stu procentach pewna, ale to zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie. czterdzieści złotych. Teraz, y, nasze. Na nasze mam dwieście złotych. No ta koperta jest tak, y, uszczuplona <laughs> niesamowicie od ostatniego razu, ale wiecie jak to jest. Poduszka bezpieczeństwa natomiast będzie bardzo ładnie dodane do niej, a mianowicie, e, sześćset złotych leci do koperty poduszka bezpieczeństwa i ją sobie będę ładnie uzupełniać. Kuchnia. Na kuchnię mamy trzysta złotych.
I tutaj możemy to sobie ładnie wsadzić. Nowa, świeża koperta, także pięknie. Dom. Dom ma stówkę, której tu nie mam. Ale ja sobie to wszystko zaraz ładnie rozmienię. To nie jest tak. <laughs> Może w weselu sobie rozmienimy dwieście. No, niekiedy to tak wychodzi, że, że trzeba, trzeba w ten sposób działać. Stówka. Jak się w bankomacie wy, jakby wypłaca pieniądze, to tak się to kończy. Teraz, co jest dalej? Urodziny i święta i tutaj jest czterysta złotych. czterysta złotych. Wsadzamy, mamy tu pięćset, zobaczymy, czy mi to starczy na te urodziny. No kurczę, mam nadzieję, bo już coś tam mam, ale niedużo. Wesele, wesela stówka. Tutaj sobie tak na spokojnie będziemy zbierać, bo to jednak są pieniądze, wiecie, dopiero na sierpień musimy to mieć nazbierane. Tutaj jest zmieniona w ogóle też Kamila koperta na kotłownia, ponieważ teraz dowiedzieliśmy się, że kotłownia będzie nas dość sporo kosztować. No i, i teraz jednak priorytety się zmieniły. Z garażu zrobiła się kotłownia, więc tak to wygląda. No i słuchajcie, tak, tutaj w budżetowniku mamy wszystko jeszcze na ten nasz czynsz. osiemset złotych. Mam tutaj sześćset sześćdziesiąt tylko, także tak jak mówiłam, no będę musiała sobie dobrać z bankomatu, ale to tam nie ma większego znaczenia jakoś specjalnie, bo po prostu to zrobię i tyle. Troszeczkę wyszłam z wprawy przez te szaleństwa grudnia, <laughs> więc y, przepraszam Was za to. To wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i zapraszam Was do kolejnego filmiku na tym kanale, który pojawi się, myślę, że w tym tygodniu. Także do zobaczenia. Pa, pa!